Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Jednym z najbardziej fascynujących, a jednocześnie jednym z najbardziej przecenianych projektów polskich samolotów bojowych z okresu szeroko pojętego PRL jest samolot TS-16 Grot, któremu dzisiaj chciałbym poświęcić nieco miejsca. Wokół maszyny tej narosło bardzo wiele mitów. Jednym z nich jest mit, który pojawił się kiedyś tam w komentarzach, dotyczący tego, że TS-16 Grot miał być maszyną znacząco lepszą od produkowanego w tym czasie w Związku Radzieckim MiGa-21. Jest to oczywiście nieprawda, a to chociażby dlatego, że MiG-21 istniał, latał, mógł być poddany licznym testom, natomiast historia naszego rodzimego Grota zakończyła się na bardzo wczesnym etapie i powstała chyba tylko pełnowymiarowa drewniana makieta. Początki Grota zaczęły się w czasie prac nad samolotem TS-11 Iskra, gdy pojawił się pomysł zbudowania naddźwiękowego samolotu treningowego TS-13 Grot. Samolot miał być przeznaczony dla pilotów, którzy zakończyli już szkolenie na samolotach poddźwiękowych. Prace nad TS-13 zaczęły się w 1958 roku, gdy w ramach zespołu konstrukcyjnego kierowanego przez Tadeusza Sołtyka wydzielono grupę, która miała zająć się nowym projektem. Prace były prowadzone na terenie Ośrodka Konstrukcji Lotniczych przy WSK Okęcie, który odpowiadał za studia nad nową maszyną. W 1959 roku, pod wpływem doniesień o opracowaniu samolotów F-101 Voodoo, pojawiła się koncepcja budowy samolotu ze skrzydłem dwutrapezowym. Zgodnie z pierwotnymi planami samolot miał otrzymać dwa nowe projektowane w Instytucie Lotnictwa silniki SO2 z dopalaczem. SO2 to skrót od silnik odrzutowy. Zgodnie z pierwotnymi założeniami polskich inżynierów samolot miał charakteryzować się bardzo dobrymi osiągami, co pozwalało na przygotowanie maszyny do prowadzenia działań bojowych. Zakładano jednocześnie, że podobnie jak opracowane wcześniej samoloty stworzone przez Sołtyka, Grot będzie w stanie korzystać z lotnisk o trawiastej nawierzchni. Zgodnie z tymi założeniami zdołano przygotować model tunelowy samolotu, który został następnie przedmuchany. Grot miał wówczas charakteryzować się całkiem niezłymi właściwościami lotnymi. Oczywiście można to wnosić tylko na podstawie efektów dmuchań w tunelu. Potem jednak zaczęły pojawiać się coraz to nowe pomysły. Z zachodu do Europy Wschodniej zaczęły docierać informacje na temat wprowadzenia do służby w jednostkach lotniczych Stanów Zjednoczonych nowych maszyn, takich jak Northrop T-38 Talon, jak również jego odmiany myśliwskiej noszącej oznaczenie N-156, z którego później w bardzo dużym i telegraficznym skrócie wyłonił się samolot F-5 Freedom Fighter. Wyniki badań przeprowadzonych w Instytucie Lotnictwa wpłynęły na pojawienie się planów przeprowadzenia głębokiej modyfikacji projektu Grot. Jednocześnie Grotem zaczęło w końcu interesować się wojsko. Równocześnie pojawiła się propozycja, aby w nazwie samolotu nie pojawiła się trzynastka, która jak powszechnie wiadomo jest pechowa i miała na to naciskać strona wojskowa. Ponieważ podczas prac kreślarskich uznano, że przerobienie trzynastki na szesnastkę nie powinno stanowić większego problemu, to ostatecznie samolot otrzymał oznaczenie TS-16. Już na samym początku pojawiła się także koncepcja stworzenia od razu dwóch odmian samolotu. Pierwsza z nich miała nosić oznaczenie TS-16A i być jednomiejscową maszyną myśliwsko-szturmową przeznaczoną do wykonywania zadań szturmowych obejmujących m.in. niszczenie celów ruchomych, takich jak pojazdy opancerzone czy cele statyczne, tutaj także były wymieniane. No i tutaj można wspomnieć chociażby o stanowiskach ogniowych artylerii. Zadania te miały być realizowane z wykorzystaniem uzbrojenia strzeleckiego, na które składały się dwa działka oraz ładunku bomb i rakiet. Oprócz tego planowano stworzyć także wersję dwumiejscową noszącą oznaczenie TS-16B, która miała być wykorzystywana do prowadzenia szkolenia personelu latającego, który miał później docelowo przesiadać się na samoloty myśliwskie z napędem odrzutowym, rozwijające prędkości naddźwiękowe. Zgodnie z pierwotnymi założeniami różnice pomiędzy wersją A i B miały być minimalne. Na przykład owiewka kabiny miała być taka sama w obu wersjach. W przypadku wersji A w miejscu kabiny dla drugiego członka załogi czy dla instruktora miała być po prostu umieszczona dodatkowa aparatura radiowa. Początkowo wszystko szło bardzo dobrze. Opracowanie projektu szło bardzo sprawnie i w grudniu 1959 roku zakończono pierwszy etap prac. Jednocześnie wciąż trwały prace nad silnikiem SO2, który znajdował się jeszcze w fazie projektowania i nadal nie było wiadomo, co z niego wyrośnie. Spodziewano się, że prace nad silnikiem będą ciągnęły się jeszcze przez kilka lat, więc aby uniknąć długotrwałego oczekiwania na dokończenie silnika, pojawiła się nowa propozycja, aby wprowadzić do projektu Grot inny, tym razem radziecki silnik odrzutowy. Wybór polskich inżynierów padł na silnik RD-9B, który był wykorzystywany do napędzania samolotów myśliwskich MiG-19. W związku z koniecznością zastosowania nowego silnika pojawiła się konieczność stworzenia dwóch nowych wersji. Pierwsza z nich, myśliwsko-szturmowa, otrzymała oznaczenie TS-16RDA, natomiast projektowana wersja dwumiejscowa miała otrzymać nazwę TS-16RDB. Oczywiście oznaczenie RD w nazwie odnosiło się do zastosowanego radzieckiego silnika.
W ramach prac projektowych powstał bardzo nowoczesny jak na swoje czasy samolot, który charakteryzował się pewnymi nieznanymi wcześniej rozwiązaniami. Skośne skrzydła o obrysie dwutrapezowym miały laminarny profil symetryczny. Uskok na krawędzi natarcia działał podobnie jak aerodynamiczny grzebień kierujący, wzmacniając strugi, nie pozwalał im spłynąć wzdłuż skrzydeł. Zamiast zastosowania klasycznych lotek w usterzeniu Grota wykorzystano sterolotki, które spełniały rolę lotek i steru wysokości. Półskorupowy kadłub został zaprojektowany zgodnie z regułą pól, a jego konstrukcja różniła się nieznacznie w zależności od wersji samolotu. Jednocześnie, aby uniknąć konieczności sadzania Grota na długich pasach startowych, pojawiła się koncepcja wykorzystania taśmowego spadochronu hamującego. Oprócz tego TS-16 miał otrzymać nowoczesne jak na swoje czasy wyposażenie awioniczne obejmujące m.in. radiodalmierz i celownik radiolokacyjny. Dla usprawnienia procesu szkolenia przewidywano także stworzenie odpowiednich symulatorów, które miały odtwarzać m.in. sytuację uszkodzenia różnych elementów płatowca czy przerwanie pracy silnika w locie. Podstawowym uzbrojeniem samolotu miały być dwa działka kalibru 23 mm, jednakże zwłaszcza w przypadku wersji myśliwsko-szturmowej zamierzano także umieścić podskrzydłowe pylony, na których miało zostać umieszczone dodatkowe uzbrojenie w postaci bomb i pocisków rakietowych. Generalnie wojsko aż do 1963 roku było całkiem zainteresowane rozwijaniem projektu. W tym czasie w Instytucie Lotnictwa powstał kompletny, wstępny projekt Grota. Stworzono także dwa modele do badań tunelowych. Odpowiednio jeden był większy, drugi mniejszy. Przeprowadzono dmuchania w tunelu aerodynamicznym, w tym także w tunelu, który miał sprawdzać zachowanie się samolotu podczas lotu z prędkością naddźwiękową. Trwały także prace nad stworzeniem pełnowymiarowej makiety w wersji z silnikiem RD. Później jednak prace zaczęły stopniowo się opóźniać, aż w końcu je całkowicie przerwano. Dlaczego to się stało? Nikt nie wie. Wyjaśnieniem miała być kwestia narastających wpływów Związku Radzieckiego, co jest trochę od czapy. Natomiast Związek Radziecki miał nie być zainteresowany rozwijaniem produkcji samolotów bojowych na terenie Polski. Kolejna kwestia to to, że nikt poważnie nie traktował wersji z wykorzystaniem w szkoleniu personelu latającego samolotów naddźwiękowych, ponieważ to było wprowadzenie dodatkowego etapu, który był w zasadzie niepotrzebny w procesie szkoleniowym. Niektórzy próbują wskazywać także że za zawieszenie projektu Grota odpowiadała rządząca w Polsce ekipa Władysława Gomułki, którego ludzie mieli dążyć do likwidacji przemysłu lotniczego w Polsce. No i TS-16RD Grot pozostał tylko w stadium projektu wstępnego. Tutaj mamy trzy koncepcje, dlaczego tak się stało. No, warto zauważyć, że Grot był drugim projektowanym w tym czasie w Polsce samolotem, który miał spełniać podobne założenia, ponieważ w tym samym czasie w biurze konstrukcyjnym WSK PZL Mielec powstawał konkurencyjny projekt noszący oznaczenie PZL M16STN, czyli samolot treningowy naddźwiękowy, który był zbliżony kształtem do samolotu Northrop N156. Oczywiście z żadnego z dwóch projektów, które były w tym czasie rozwijane w Polsce, nic nie wyszło. Warto natomiast podkreślić, że sama koncepcja Grota była bardzo ciekawa, ale bardziej opłacałoby się zbudować po prostu samolot myśliwski, a nie maszynę naddźwiękową przeznaczoną do wykonywania zadań szkolnych. Na koniec naszego dzisiejszego spotkania kilka słów na temat danych taktyczno-technicznych samolotu. O ile o napędzie już trochę dzisiaj wspomniałem, to jeszcze jedno. Według pierwotnego założenia odmiany A i B różniły się także uzbrojeniem. W przypadku odmiany A miały być to dwa działka kalibru 23 mm, natomiast w przypadku odmiany B zamierzano wykorzystać tylko jedno działko kalibru 23 mm. Niewiele, a w zasadzie nic nie wiadomo na temat uzbrojenia podwieszanego, które miało być wykorzystane w maszynie. Grot miał mieć 7 metrów rozpiętości, 14,4 metra długości, natomiast w przypadku zastosowania silników SO2 zakładano, że samolot będzie krótszy i będzie miał tylko 13 metrów. Wysokość samolotu jest zazwyczaj podawana jako 2,3 metra, a powierzchnia nośna 19,2 metra kwadratowego. Masa własna w przypadku wersji A z silnikiem RD 3190 kg, masa całkowita 4945 kg. W przypadku wersji B masa całkowita wynosiła niewiele więcej 4946 kg. Prędkość maksymalna 1460 km na godzinę, pułap praktyczny 14 000 metrów, zasięg 2200 km.
Dzisiaj z mojej strony to wszystko. Chciałbym bardzo podziękować wszystkim wspierającym kanał. Możecie dołączyć do tego grona zarówno za pośrednictwem YouTube'a, jak również Patronite'a, a sam kanał znajdziecie także w serwisie Odysee. Serdecznie pozdrawiam wszystkich patronów i widzów wspierających: Grabka, Adama Gałkę, Tomasza Sokolnickiego, Hollywood Trousersa, Jakraka, Łukasza R., Roberta Banacha, Tomasza M., Tomasza K., Maggie Smith, Józefa Paliweca, Lukę G., Romana Zielińskiego, Sławka BZDZ, Filipa Wysoczańskiego, Konia Albinosa, Radka, Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Pana Horsa, Andrzeja Rada, Artura Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Rysia Borysia, Pankinsana i Heny Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!